Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj aktualnie dzień dziewiątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to właściwie pierwszy materiał, który w tym roku nagrywam. Miałem także ponownie około dwumiesięczną przerwę od picia herbat, a przynajmniej od próbowania nowych herbat oraz także od wszystkich materiałów. Ostatnie materiały, zdaje się, nagrywałem chyba w listopadzie poprzedniego roku, dwa miesiące temu około. I ostatnią herbatą, jednocześnie ostatnim materiałem, jaki zrobiłem poprzedniego roku, było właśnie spróbowanie herbaty Chanpin Suisen, która była jednocześnie chyba najlepszą herbatą, którą piłem w poprzednim roku. I aktualnie jestem jeszcze w trakcie edytowania tych materiałów właśnie z listopada tamtego roku i jak już skończę edytować, to zacznę je publikować. Mam nadzieję jeszcze w tym miesiącu, teraz w lutym. Przez ten czas właściwie piłem herbaty, które uzbierały mi się tak w zapasy przez ostatni czas. Jako że w ostatnim czasie dużo takich dodatkowych herbat zamawiałem w takich różnych pomniejszych paczkach, to trochę mi się takich herbat nazbierało i starałem się teraz przez nie po prostu przepić, co już zrobiłem i dlatego w tym momencie też niedługo jeszcze w tym miesiącu zabiorę się już za nowe materiały. Zostało mi trzy herbaty z poprzedniego zapasu czajnikowych, a następnie będę musiał sobie jeszcze złożyć zamówienie od e-herbaty z nowym, dużym zapasem herbat na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Pierwszą część zresztą tego zapasu już wcześniej zamówiłem, a jeszcze druga taka główna część mi została tego zapasu. Tak czy inaczej, to tyle jeśli chodzi o takie informacje i tak za dużo powiedziałem niż chciałem. Głównym motywem przewodnim tego vloga nie miały być te wszystkie informacje, które właśnie mówiłem, ale głównym motywem tego vloga ma być wizyta u e-herbaty. Jakoś tak z pół roku temu chyba y, odwiedziłem w Poznaniu moją pierwszą herbaciarnię w życiu, a w ostatnim czasie trzydziestego stycznia akurat tak się złożyło, że przejeżdżałem przez Kraków, ponieważ byłem na kilka dni w Zakopanem, to postanowiłem sobie odwiedzić właśnie e-herbatę. Ale może tak zaczynając faktycznie od samego początku, żeby tak po kolei sobie wszystko na spokojnie tutaj opowiedzieć i powiedzieć, to no to tak jak mówię, byłem właśnie w Zakopanem na kilka dni ze znajomymi i wracając jako iż przez Kraków mieliśmy połączenie pociągiem, to zdecydowałem się sam jeszcze tego trzydziestego stycznia przyjechać przed znajomymi do Krakowa, po to, aby cały dzień spędzić w Krakowie i spotkać się z ludźmi po prostu do herbaty oraz zajść także do herbaciarni, odwiedzić herbaciarnię, sklep i się przywitać właśnie z ludźmi od e-herbaty. Ja ogólnie ludzi od e-herbaty już troszeczkę poznałem, można powiedzieć, a co najmniej miałem z nimi taką styczność i w momencie, kiedy zamawiałem z ich sklepu paczki i nagrywałem właśnie te materiały ze spakowywania paczek, to po prostu im te materiały wysyłałem I, i tak troszeczkę z nimi nawiązałem kontakt. Dzień właściwie trzydziestego stycznia rozpoczął mi się o godzinie piątej trzydzieści, o której chciałem sobie wcześniej wstać po to, aby się na spokojnie jeszcze zebrać i wyjechać z Zakopanego. I o godzinie, zdaje się, siódmej, właściwie przed siódmą, wyszedłem na stację busów, aby o siódmej pojechać busem na stację kolejową. I tutaj mam pierwszą <laughs> historię do powiedzenia, ponieważ busy w Zakopanem są okropne. Ponieważ działa to w taki sposób, że w całym mieście macie oczywiście kilka przystanków, po których określonych tam liniach, rozkładach jeździ tam przez cały dzień kilka określonych właśnie tych busów. I wszystko byłoby fajne, gdyby nie to, że po pierwsze nie ma żadnej sensownej rozpiski, gdzie jaki bus jeździ i kiedy staje, dokładnie na jakim przystanku. To wszystko jest bardzo źle rozpisane i nigdzie nie znalazłem jakichś takich faktycznych, sensownych o tym informacji. A więc idziecie na stację takiego busa, czekacie z nadzieją, że przyjedzie właściwy i następnie nim <laughs> jedziecie. Wszystko to naprawdę jest bardzo chaotycznie i dziwnie rozpisane. I niestety te busy działają też w taki sposób, że musicie znać miasto, aby wiedzieć, na jakiej stacji wysiąść. Ja zdaję sobie sprawę, że zapewne w taki sam sposób działa duża ilość busów i autobusów zresztą też, ale funkcjonalność tego jest tak okropna, że muszę i tak, tak czy inaczej o tym wspomnieć i na to ponarzekać. Wsiadacie w takiego busa, staje on na określonych przystankach, a jeśli nie znacie miasta i nie wiecie, jak wygląda określony przystanek, to nie będziecie wiedzieć, że się na określonym przystanku zatrzymaliście. Ja chciałem dojechać na stację kolejową i po prostu no nie wiedziałem, gdzie ta stacja jest, jak to wygląda, bo nie znam oczywiście miasta. W Zakopanem byłem po raz pierwszy, no i nie wiedziałem, jak wygląda ta stacja. Jeśli jesteście turystami, to możecie sobie zupełnie praktycznie zdarować jeżdżenie takimi busami, no chyba że jakoś się dobrze potraficie zorientować w całym otoczeniu w mieście. No ja niestety w miastach mam zupełnie złą orientację w terenie. W dużej ilości miastach też właściwie nie byłem nigdy. Praktycznie byłem tylko tak sam z siebie w Poznaniu tak naprawdę i w Poznaniu się zgubiłem na około dwa kilometry i chodziłem przez godzinę. Ja naprawdę nie potrafię się poruszać po dużych miastach. Zakopane ogólnie jest miastem turystycznym w Polsce. Miastem, do którego zjeżdża się dużo turystów, także szczególnie poza granicami Polski i też jak zresztą teraz byłem, to też dużo się tam osób zagranicznych przewijało. No a właśnie komunikacja miejska jest czymś takim, co zupełnie jako turysta można sobie odpuścić, bo po prostu Jakiś turysta jeszcze szczególnie poza Polski nie będzie mógł się odnaleźć w tej komunikacji miejskiej. No nigdzie nie jest rozpisane, gdzie stajecie, na jakim dokładnie przystanku. Kierowca busu także tego nie mówi, co no jest dla mnie po prostu niedorzeczne, że miasto turystyczne w Polsce ma tak słabo rozwiniętą komunikację miejską i zupełnie nieprzystosowaną pod turystów. I te busy tak czy inaczej w Zakopanem są po prostu przystosowane do ludzi, którzy tam faktycznie mieszkają lub do ludzi, którzy miasto znają. No a ja niestety właśnie w taki oto sposób busy w Zakopanem i pewnie dużo innych komunikacji miejskich właśnie działa. Ech, no tak czy inaczej, wracając do początku mojej historii, to o godzinie siódmej czekałem na tego busa, w końcu przyjechał. Wsiadłem do niego, bo był to prawidłowy, który wiedziałem, że jedzie na stację kolejową, a ja nie wiedziałem, kiedy się zatrzymuje. Dlatego powiedziałem miłemu panu kierowcy, aby poinformował mnie, jak będziemy już na stacji kolejowej, na tym przystanku. No i usiadłem sobie w spokoju na swoim miejscu. Aha, i oczywiście kierowca się zgodził. Tutaj zaznaczę, że zgodził się, że mnie poinformuje. Usiadłem sobie spokojnie na swoim miejscu. No i w spokoju czekałem, aż dojadę na określony przystanek. I tak czekałem i czekałem. W końcu zdałem sobie sprawę, że siedzę sam w busie i wszyscy ludzie wysiedli. I coś mi tu zaczęło nie pasować. I tak sobie kawałek jeszcze sam z tym kierowcą w busie pojechałem, aż w końcu się zatrzymał i w pewnym momencie obkręcił się, spojrzał się na mnie, bo zdał sobie sprawę, że tam siedzę. I pyta się mnie, a pan gdzie jedzie? A ja na to, na stację kolejową. A on mi odpowiada, a stacja kolejowa już była, już się tam zatrzymaliśmy. No i w tym momencie się oczywiście załamałem wzorem. Bo powiedziałem facetowi, żeby mi powiedział, jak będziemy, a je się nie odezwał, jak byliśmy na określonym przystanku. A nawet się zgodził. No a ja... No cóż, załamałem się przez chwilę, poszedłem naprzód busa, szykuję się, aby wyjść, a ten mi jeszcze na sam koniec powiedział, trzy złote poproszę. Wywiozłem cię kilometr albo dwa kilometry, bo tyle mnie wywiózł, daję za stację kolejową i tak jeszcze na sam koniec trzy złote poproszę za przejażdżkę, bo tyle kosztuje przejażdżka właśnie z jednej stacji do drugiej w Zakopanem. Ech, takie po prostu to nieprzyjemne było. No zapłaciłem mu oczywiście, wyszedłem z busa, zacząłem kierować się na stację kolejową, która zupełnie nie wiedziałem, gdzie jest. Poszedłem sobie kawałek po trasie, którą bus przebył, popytałem się po drodze kilku ludzi, popatrzyłem sobie też na mapach, w telefonie, no i jakoś na szczęście bez większego problemu udało mi się na godzinę praktycznie równo ósmą dotrzeć na stację kolejową. Gdybym był przed ósmą, to zapewne udałoby mi się zdążyć jeszcze na autobus do Krakowa, który był tam chyba o siódmej czterdzieści czy coś takiego. Kolejny autobus był na ósmą piętnaście. Na szczęście te autobusy z Krakowa, Zakopanego, Zakopane Kraków jeżdżą dość często. piętnaście minut poczekałem, no i mogłem w końcu z Zakopanego wyjechać. Po drodze jeszcze gdzieś tam na pewnej stacji za Zakopanym zdarzyła się dość taka zabawna, <laughs> jak dla mnie rzecz, ponieważ obok mnie w autobusie usiadła zakonnica. Co było o tyle zabawne, że jak bus zac- autobus zaczął ruszać, to pierwsze co zrobiła to... Co było dość po prostu zabawne. A następnie później jeszcze zaczęła sobie w pewnym momencie jeść jakąś kanapkę, i, a przed zjedzeniem tak samo. Co ja zdaję sobie sprawę, że zakonnice zapewne robią coś takiego przy każdej tego typu okazji, a je, no było to dość zabawne jak dla mnie. A ja jednocześnie aż muszę przyznać, że aż strach z takimi jechać, bo jak się przemodlają przy każdej pierwszej lepszej okazji, to aż strach z takimi jechać. Do Krakowa dojechałem chyba o dziesiątej trzydzieści, ponieważ ta trasa Kraków-Zakopane autobusem trwa właśnie tak około dwie godziny. No i o tej dziesiątej trzydzieści byłem już w Krakowie Głównym, na stacji też kolejowej, autobusowej. I w Krakowie byłem po raz pierwszy. Wcześniej tylko jeszcze jak jechałem właśnie do Zakopanego, to przejeżdżaliśmy też przez Kraków, a więc ze stacji autobusów teraz znałem drogę na stację kolejową, ale na szczęście droga od stacji kolejowej, z tego co patrzyłem na mapach, do rynku Starego Miasta, gdzie Eherbata ma swoją siedzibę, była dość prosta. Była dość prosta i udało mi się dojść bez problemu. I Kraków jest oficjalnie pierwszym miastem, w którym się nie zgubiłem. A więc muszę się pochwalić po prostu. No i w taki oto sposób zaszedłem sobie z niezapowiedzianą wizytą do sklepu Eherbaty. Przywitałem się tam ze wszystkimi, którzy akurat byli i którzy też mnie już kojarzyli właśnie z moich materiałów. Chociaż tutaj niestety muszę troszeczkę się pożalić i jeśli wy, Eherbato, też oglądacie ten materiał, to także was za to przepraszam, ale niestety nie pamiętam imion was wszystkich. Ja już ogólnie niestety mam to do siebie, że mam bardzo słabą pamięć. A jeśli gdzieś na przykład jeszcze wychodzę, gdzieś się trochę zmęczę, gdzieś zaczynam rozmawiać z ludźmi, to ja po prostu już mam to do siebie, że no znacznie gorzej funkcjonuję i po prostu pamięć mam bardzo okropną i często też się mieszam we wszystkim. Co też zresztą widać w moich materiałach, że dużo tutaj się też mieszam i Często także różne cięcia w materiałach robię, bardzo dużo takich cięć robię. A więc no niestety, mimo iż w sklepie przywitałem się ze wszystkimi osobami, które tam były, to niestety nie pamiętam imion kilku z Was. Pamiętam tylko imiona tych, z którymi miałem jakąś tam chwilowo dłuższą styczność. A więc pamiętam Konrada oczywiście, pamiętam Mariusza, pamiętam Dominikę, która siedziała tam z nami na końcu. No i pamiętam jeszcze Przemka, który akurat był w herbaciarni, którego pytałem się o dużo rzeczy związanych z herbaciarnią i innymi rzeczami tam. A więc te cztery osoby z imion pamiętam, a ja niestety innych imion was nie pamiętam. A więc za to was <laughs> przepraszam. Jeśli możecie mnie gdzieś poinformować jeszcze raz o waszych imionach, to byłoby mi miło i postaram się wtedy <laughs> zapamiętać, a ja no teraz po prostu nie zapamiętałem tego. Nie pamiętam też zresztą osób dokładnie, które tam były. Pamiętam jeszcze jedną kobietę, która z nami tam na samym końcu była i dwie albo trzy jeszcze inne dziewczyny, kobiety, które też tam były. A ja nie pamiętam was dokładnie, bo jeśli tylko dosłownie na chwilkę kogoś zobaczę, to też ciężko mi taką osobę zapamiętać. Ale tak czy inaczej, przywitałem się z wami wszystkimi, z osobami herbaty ze sklepu, co było całkiem miłe. Chwilę sobie porozmawialiśmy. Akurat jako iż w sklepie o tych porannych godzinach są zajęci herbaciarze pakowaniem paczek właśnie dla nas wszystkich, to w tym czasie nie mogli mi poświęcić więcej uwagi, a więc poszedłem sobie po prostu do herbaciarni w tym czasie, aby napić się jakiś też herbat, aby zobaczyć, jak herbaciarnia wygląda, i umówiłem się z nimi, że wrócę na później do sklepu z powrotem. A więc poszedłem do herbaciarni, która właściwie była mniejsza, niż bym się spodziewał. Ja myślałem, że wasza swoją drogą herbaciarnia była naprawdę całkiem duża. Tam widziałem jakieś zdjęcia, jakie macie na swojej stronie i to naprawdę wyglądało na jakieś takie nawet duże. A ja nie, akurat herbaciarnia jest znacznie mniejsza, niż bym się spodziewał. To jest takie w sumie jedno pomieszczenie podzielone na dwie części, jest znacznie mniejsze, niż myślałem. Ale no oczywiście jest bardzo przyjemne. W herbaciarni akurat jak przyszedłem, była jedna osoba, z którą sobie powymieniałem trochę zdań i słów, bo byłem właśnie ciekaw, jak cała taka herbaciarnia funkcjonuje, w jaki sposób tam parzą herbaty, a więc popytałem tam o trochę rzeczy, wypiłem właśnie parmutana także. Ogólnie jak byłem w herbaciarni, to chciałem spróbować z ich oferty takie herbaty. Sam kupywałem właśnie z ich sklepu, ponieważ chciałem zobaczyć, jak te herbaty, które już sam testowałem, będą smakować zaparzone przez nich.
A więc łącznie wypiłem Paimutana i Senchę i na więcej już niestety czasu mi nie starczyło. W pierwszej kolejności wypiłem właśnie tego Paimutana, a następnie zrobiłem sobie przerwę i poszedłem coś zjeść, co też mi zajęło chyba jakąś tam godzinę. Po czym wróciłem się ponownie do herbaciarni i tym razem wypiłem senchę. Japońską senchę, tą najtańszą z ich oferty. I tutaj też właściwie mam takie trochę mieszane uczucia co do właśnie waszego parzenia. Bo wy używacie w herbaciarni, z tego co dowiedziałem się, około chyba dziewięć gram na porcję czterysta pięćdziesiąt mililitrów, czy coś około tego zdaje się. Jeśli chodzi o Paimutana, to ja Paimutana parzyłem cztery gramy, czyli połowę waszej porcji i szczerze mówiąc byłem zadowolony efektem. To znaczy wasze parzenie na te dziewięć gram było faktycznie bardziej takie pełniejsze, intensywniejsze, miało trochę więcej smaku, a je porównując do czterech gram, jak dla mnie osobiście ta różnica nie była aż tak wielka. A co do senczy z kolei, to tutaj mam taką też samą sytuację, że pierwsze parzenie było też trochę bardziej takie intensywniejsze, pełniejsze, no a je też nie była to aż taka przeogromna różnica jak dla mnie w porównaniu do czterech gram, jakich ja używam do parzenia waszej senczy. Za to drugie parzenie, tutaj troszeczkę już mi się to znacznie bardziej nie spodobało. Ponieważ wy parzycie tą senczę, a przynajmniej Przemek, który mi ją parzył, e, parzył ją właśnie temperatura wody sześćdziesiąt pięć stopni, około te osiem dziewięć gram suszu na te czterysta pięćdziesiąt mililitrów i parzone dwie minuty zdaje się, podczas gdy drugie parzenie tak samo, a je w sumie nie wiem, czy czas parzenia był wydłużony, czy skrócony, ale tak czy inaczej drugie parzenie w waszej herbaciarni tej senczy ma taką bardzo dużą goryczkę. I jak dla mnie osobiście było dość ciężkie do wypicia. To znaczy wasza ta najtańsza sencha, ona ma to do siebie, że się właśnie mocno parzy i to drugie parzenie też się mocno parzy, a jak dla mnie właśnie ten sposób parzenia w herbaciarni był zbyt faktycznie mocny. Była ona zbyt taka goryczkowa, a naprawdę za bardzo. Ja waszą senchę parzę z kolei w taki sposób, że pierwsze parzenie używam cztery gram suszu na tester, tam czterysta pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów około. Tylko że ja używam temperatury siedemdziesiąt pięć stopni i pierwsze parzenie minuta. Ono się balansuje no, całkiem fajnie tym sposobem i nie licząc tego, że jest mniej intensywne i mniej pełne od waszego pierwszego parzenia, to ogólnie są dość podobne. A jeśli chodzi właśnie o to drugie parzenie, to ja tutaj z tą senchą robię coś innego, ponieważ temperaturę z siedemdziesięciu pięciu stopni zwiększam do osiemdziesięciu I parzę je tylko dziesięć sekund. I to drugie parzenie, parzone dziesięć sekund w wyższej temperaturze, daje taki całkiem nawet fajny balans smakowy, a jednocześnie nie robi się zbyt mocne i goryczkowe. Gdzie znacznie bardziej mi pasowało to moje parzenie drugie niż wasze. Wasze było naprawdę zbyt po prostu takie goryczkowe i mocne. Więc, a więc może taka też porada dla was, abyście sobie coś z tym drugim parzeniem pokombinowali, może jest, albo spróbujcie co najmniej spo-, mój sposób parzenia i sami zdecydujcie, czy wam coś takiego pasuje, czy nie. No, no i tak czy inaczej tak mi minęła wizyta w herbaciarni. Jak właśnie skończyłem pić tą drugą herbatę sence, to no mimo iż z chęcią posiedziałbym tam jeszcze, popił jeszcze dużo innych herbat, to jednak jak dla mnie wypicie około litra pierwszej herbaty, zjedzenie czegoś, a następnie wypicie około litra drugiej herbaty, no to po czymś takim ja po prostu czuję się już pełny. Czułem się już po prostu za bardzo pełny, żeby wypić coś jeszcze niestety w tamtym momencie, a więc już musiałem sobie dać spokój z dalszym piciem. Mimo iż z chęcią popróbowałbym sobie jeszcze dużo herbat, jakie tam mieliście, większą zapewne bym z chęcią wypił, no ale po prostu już byłem pełny, a więc czas było kończyć. Była też ogólnie godzina szesnasta, o której też chciałem powrócić właśnie do sklepu z powrotem. Nie wiem tylko, czy wydaje mi się, że niestety wychodząc z herbaciarni zapomniałem pożegnać się z osobami, które tam były. Chyba zapomniałem, właśnie tak nie jestem pewien. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że zapomniałem się niestety pożegnać ze wszystkimi jeszcze, którzy tam byli. Ale no tak czy inaczej, około tej godziny szesnastej wyszedłem z herbaciarni, udałem się z powrotem do sklepu, gdzie też już było troszeczkę mniej osób. No i ogólnie zostałem tam miło bardzo przyjęty, za co także ponownie Wam tutaj jeszcze na materiale dziękuję za bardzo miłe przyjęcie i przywitanie. No i właściwie tak oto od godziny szesnastej do dwudziestej w sumie, na którą już chciałem zbierać się na pociąg i o której zresztą też herbaciarze zamykają swój sklep, sobie siedziałem te, te cztery godziny właściwie z nimi tam jeszcze przesedzałem. Bardzo fajnie jest tam z wami było spróbować też kilku herbat i posłuchać także jeszcze kilka rzeczy ogólnie o herbatach. Ogólnie tutaj też jeszcze swoją drogą tak powiem, że właśnie jak wcześniej wspomniałem, jako że ja mam też taką słabą pamięć i często się mieszam i gubię w tym, co mówię, to ja przeważnie też mam to do siebie, że często jestem mało rozmowny, przeważnie jak mam z kimś kontakt, przez co też nie było aż tak dużo rzeczy, o które na przykład się pytałem, gdzie normalnie zapewne no, jest sporo rzeczy, które z chęcią bym się was jeszcze popytał, czy to odnośnie sklepu, czy to odnośnie herbaciarni, czy to ogólnie odnośnie herbat. Jest no, dużo rzeczy, które jeszcze z chęcią bym się popytał, porozmawiał. No a ja już po prostu taki jestem, że w danej chwili często się po prostu tak mieszam, gubię i zapominam dużo rzeczy.
W danej chwili. A więc gdybym wcześniej na spokojnie się zastanowił, o czym chcę na przykład porozmawiać, o co chcę się zapytać, no to zapewne miałbym więcej rzeczy do powiedzenia niż miałem. Ale tak czy inaczej było całkiem miło się z wami spotkać wszystkimi i przebyć chwilę w waszym otoczeniu. E, no i cóż, no tak oto posiedziałem w sumie w sklepie do godziny dwudziestej, o której już zacząłem się zbierać i wróciłem na stację kolejową, skąd już później tam o godzinie po dwudziestej pierwszej sobie pojechałem i wróciłem do mojego miasta. No i tak mi się moja oto wizyta zakończyła. Było to właściwie moje drugie takie faktyczne spotkanie z jakimiś innymi herbaciarzami. Akurat w mojej okolicy, tutaj gdzie mieszkam, jest to chyba jedna z najbardziej mało herbacianych okolic, jaka jest w Polsce i dużo się tutaj właśnie z tym nie dzieje. A więc też w mojej okolicy nie znam żadnych osób, które się herbatą interesują. Oraz także były to moje drugie odwiedziny w drugiej herbaciarni w życiu, w jakiej byłem. Pierwszą była właśnie herbaciarnia Anatola Ilnickiego w Poznaniu, Art of Tea. A to była moja druga herbaciarnia Czajka. No i właściwie to wszystko, co mam tutaj do powiedzenia, jeśli chodzi o tego vloga. Zapewne i tak już przedłużyłem to, co tutaj mówię, dość mocno, a więc czas tego vloga oto kończyć. No cóż, w takim razie to by było na tyle. Widzimy się w materiałach, do których zabiorę się już niedługo i do zobaczenia. A właśnie w ostatnim czasie trzydziestego sierpnia, tak? To był trzydziesty sierpień chyba? Styczeń, nieważne. O której chciałem sobie wstać, o której chciałem sobie wcześniej... Ach. O której chciałem sobie wcześniej wstać. I bateria mi oczywiście musiała paść, ponieważ zacząłem nagrywać na końcówce. Jak zawsze muszę się na tym złapać. Zawsze jak mam jakąś przerwę po materiałach i później zaczynam ponownie nagrywać, zawsze muszę mieć ten problem, że bateria musi mi paść, bo tego nie dopilnuję. Och. O czym ja mówiłem? Początku mojej historii i mojego dnia trzydziestego stycznia. To był styczeń, prawda? Boże, zapomniałem, czy to był styczeń? Styczeń. Siedziałem te, ile to jest? cztery? Trzy godziny. Cztery godziny. Bardzo fajnie było, bardzo fajnie było też tam z wami się napić i spróbować. Ach, język mi się plącze niesamowicie. A więc to była, a więc to była moja po, po prostu... A więc to w życiu, jako jej, w życiu, w jakiej byłem.